Proszę odsunąć kończyny, penisy i cycki od krawędzi peronu. P K P nie ponosi odpowiedzialności za ich ujebanie. Pociąg będzie czekał trzysta czterdzieści cztery sekundy. Nie zdążysz, to masz problem. Proszę nie wprowadzać do składu pociągu bydła, owiec czy knura. Dziś P K P wprowadziło selekcję na tej trasie. Picie własnego alkoholu oraz wnoszenie go na pokład pociągu będzie skutkowało wyrzuceniem pasażera z pociągu przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Chlejesz na własne ryzyko. Uwaga! Masz dziesięć sekund, by załadować dupę do pociągu. Później radź sobie sam. Dziękuję i miłej podróży. Pociąg opóźniony około dwóch dni i trzech godzin. Przepraszamy za opóźnienie. Wyniknęło z przebiegunowania Ziemi i wybuchom na Słońcu.